E, pierwszy dzień, tak, poszukiwań, tak, z fajnymi owocami.
Tak.
Podejrzenie wskazuje na to, że Junkers Ju osiemdziesiąt osiem, zwany Sztukasem bardzo popularnie, takie przynajmniej są pierwsze wskazania.
Dokładnie.
E, więc będziemy to pewnie jeszcze potwierdzali. Ja liczę na to, że dzisiejsze spotkanie jest spotkaniem otwierającym, jutro będzie spotkanie zamykające i ten plac się tutaj właściwie prawie cały zapełni, tym bardziej, że jakiś tam sygnał mieliście dotyczący wielkiego gabarytu.
Zapełni.
No to tutaj już, tutaj już było powiedziane, także myślę, że nie ma co za bardzo wnikać.
Do identyfikacji pozostaje to, to, to koło.
No mamy koło.
Tak.
I koło te, motocyklowe bardziej racji na szerokość felgi, nie?
Tak, bardzo koło motocyklowe.
No ale tutaj pełna guma, czyli na pewno stare, no nie?
Z opony, tak.
Bo nie, nie, nie jest opona, tylko jest tak, jest, jest nalewana,
Mhm. Lita, lita, dokładnie.
I co mamy?
to jest ten, nie?
Goleń, tak, od samolotu.
Tak.
Tu ten łącznik tak zwany, yy, jak to zwał?
Dźwigar.
Dźwigar.
Dźwigar, dźwigar.
No co? Znaczy to łącznik dźwigara, no nie? Bo to jest, tu jest jedna część, tam jest druga i tam mi się wydaje wchodzi, wiesz, wchodzi ten cały dźwigar.
I prawdopodobnie jest to koła tylnego, tak? Bo, bo
Tak, koło ogonowe, no i to.
Tak, to jest to mamy to, to, tylnego, nie? Na pewno.
ogonowe. Mhm.
Może to bardziej tak piastem wychodzi jeszcze, no ale zobaczymy.
Nie no, myślę, że jak na parę godzin poszukiwań, to owocnie, nie?
Owocnie.
Ale to jest też fajne, jeżeli to jest fragment poszycia rzeczywiście od U, U, no to to jest też ciekawe.
To wygląda, jakby było gdzieś tam w miejscu y, skrzydła, tak? Y, te podcięcia mogą wskazywać, że y, tam mogły być pióra dotyczące
Tak, no. A jakieś wzmacnianie, bo to jest dosyć ciężkie jak na skrzydło. Skrzydło przeważnie było aluminiowe, nie? A to jest takie...
Ale to może być wzmocnienie, bo każdy kilogram się liczy, nie?
To może być wzmocnienie właśnie.
I to na pewno z dwóch stron było montowane, czyli tak, tu była końcowa i tam była.
wzmocnienia, ale zwróćcie uwagę, że miejsca, miejsca gdzie, gdzie było paliwo, a paliwo w skrzydłach też były czasami wzmacniane na, właśnie na, na możliwość tam przestrzelenia tego, tak?
Widać, że jest profilowane też tak jakby.
Strzał w zbiornik paliwa, no to, to właściwie samolot, samolot, jego historia się kończyła.
Dokładnie, dokładnie. Dlatego one miały, tego wszystkie zbiorniki miały gumę w środku, która po przestrzeleniu sama się wulkanizowała.
Sama wulkanizowała. To ja bardzo serdecznie dziękuję.
Tak.
Wydaje mi się, że Muzeum Oręża Polskiego, chociaż tutaj naprawdę nie tylko oręż polski jest prezentowany, bo tam jest ciągnik z drugiej wojny światowej, ale też jako jedyni mamy czołg Panzer cztery właściwie prawie w stu procentach kompletną, a naszym marzeniem jest to, żeby ją też uruchomić i kiedyś tym samym tym czołgiem pojechać, więc gorąco zapraszamy z swojej strony jako, jako organu prowadzącego to muzeum.
Jasne.
Serdecznie dziękuję. No i oczywiście w tej sytuacji również zapraszam, jeżeli macie chwilę czasu do zwiedzenia tego, tego muzeum, a mamy już pięć oddziałów, tak więc to nie jest tylko, jesteśmy w jednym z bardziej dynamicznie rozwijających oddziałów. Mamy tutaj oddział, mamy skansen morski, mamy Muzeum Zimnej Wojny, czyli byłą poradziecką bazę, gdzie były przechowywane pociski jądrowe.
Mhm, mhm.
Ostatnio nabyty to również skansen lotniczy będzie budowany, były po niemiecki hangar lotniczy. Być może ten samolot kiedyś w tym hangarze również stacjonował.
No właśnie.
Tak, to, to takie zdarzenia mogły mieć. Tam były wodnopłaty, ale również był pas lotniska takiego polowego. Jeszcze raz serdeczne dzięki dla prezesa, tak i wszystkich, wszystkich eksploratorów, tak?
Dziękuję. Dziękuję.
Dasz dół, tak?
Tak jest.